Twoje zdrowie jest potrzebne Tobie i Twoim bliskim. Od dwudziestu lat dębickie Donny uświadamiają społeczeństwo i podkreślają rolę profilaktyki w leczeniu nowotworów piersi. Przy okazji dwóch dekad działalności zapraszają na kolejną konferencję, która odbędzie się w najbliższą sobotę, trzydziestego marca o godzinie dziesiątej w hotelu Lord.
Pierwszy wykład o Europie Donnie i nie tylko będzie miała em, szefowa polskiego, pani prezes Polskiego Forum Europa Donna Dębi-, y, Polska, pani senator doktor Dorota Czudowska. Drugi wykład będzie miała pani psychoonkolog z Piły, Dorota Piechowiak. Temat będzie, co się dzieje w głowie, gdy choruje ciało. O psychice w chorobie nowotworowej. I na końcu pewno my, dębickie Donny, powiemy parę zdań o sobie. Mamy już dwadzieścia lat, więc jesteśmy pełnoletnie, możemy mówić dużo. A takim gościem specjalnym będzie pani ambasador Węgier Orsolya Zuzanna Kowacz, która przedstawi książkę autorstwa Krystyny Tut Mama miała operację.
Na sobotnie spotkanie Donny zapraszają wszystkich, których interesuje tematyka profilaktyki, leczenia i wspierania osób z chorobą nowotworową. Dębickie działaczki podkreślają, że ich drzwi stoją otworem, a każda kobieta spotka u nich wsparcie, zrozumienie i pomoc.